No to ogólnie w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak zapierdalamy wszystkie dwudziestki na serwerze i oddają pokornie w pysku. E, Rekruon jedenaście na jedenaście, dominujemy cały klanem, pozdro top dwa klanu.
Wejście, wejście!
Wszyscy bez elek, chodźcie.
Lecę. A, mnie nie ma. Oho!
Ja.
O nie!
Oho, no ale tak się nie dostałem.
Zabiję, zabiję! Minus dwadzieścia, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia, minus dwadzieścia!
Potrzebujecie B P M-ów, nie J S pięćdziesiąt.
Elka, Elka dostaj, minus dwadzieścia.
Potrzebujecie paru lat, żeby zrozumieć tempo.
To nie jest.
To nie jest żaden no-block, tylko kurwa łódzkie getto. Lepiej szanuj miasto, w którym dorastałem jako dziecko.
Masz, masz recepa
Żadnego supportu przed tobą nie było, to po pierwsze. Przestań swojej rodzinie rzucać przekłamaną wersję. Przypomniałeś sobie o niej, jak trzeba podkręcić pensję. A storki, o które sapiesz, były cztery lata wcześniej. Bary się nie obsrał, tylko zrozumiał, że krzywo zrobił. Moich braci zostaw, to ja ci ścisnąłem, a nie oni. Mogę być jebany za to, nie dam sobie pluć pod nogi. Dobrze wiesz, że to nie pierwszy raz, jak chcesz się przypierdoli. Mateusz manipulator w domu opartym na mitach. Odalkomań przez B O R G G, która już rodzina. Jeśli chodzi o Alberto, może lepiej nie wspominaj. Już oddałeś mu szacunek wersami typu H. Jaki kraj, taki Bobby Szmulda albo Mati Szpak. To ty chcesz być jak V, Crazy Frog, coś ci mówi ten track. Skąd ta twoja obsesja, jak zawsze pierdoliłeś nas. Odjeb się od podziemia, mimo że nie jesteśmy tam. Mam jaja, żeby przyznać się do winy, sorry wam dzieciaki. Działam lekko, myślę szybko, już się urodziłem taki. Mam w D N A niechęć do ludzi, co są wyżej w hierarchii. Do was podejścia nie zmieniam, wy nadal naszymi bejami. Nitro wyciągnął dłoń, dalej bijemy grabę. Ty dostałeś palec, a pociągnąłeś za całą łapę. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, może cofnijmy się w czasie. Jakiś Simba bardziej skaza, który wysrał się.